Zaczynamy nową wojnę. Jeszcze z moim szarańczem przyszedłem do garażu, ponieważ w miarę mam ogarniętego stara.
Co powiedziałeś?
Mówię tylko, że zabierzemy się łaza. Muszę uruchomić łaza, stał bardzo długo, nie działa pompka paliwa. Coś tu się dzieje z tym układem paliwowym. Muszę go przemieścić w inną lokalizację, gdzie będzie jeździł w terenie. Już widzę parę rzeczy do zrobienia. Wszystkim pompka paliwa. Będę musiał poprawić po fachowcach instalację wyciągarki, bo widzę, że kabel jest tak położony, że jak się zewrze plus, to zespawa mi się z wszystkim. Do tego jest chyba za cienki. No generalnie tam parę rzeczy muszę zrobić. Najważniejsze, muszę go uruchomić, yy, więc zaczynam od odkręcenia pompki. Muszę ją ogarnąć, co tu się dzieje. Dobra, kamerę wyłączę. Odkręcanie jest odkręcanie. Dwie śruby z lewej, z prawej. Odkręcę, zrzucę, zobaczę. Tu już pompa jest odkręcona, druga śruba. No to kończę, o, zrzucam. Widzicie, pompa jest napędzana taką, nie wiem, krzywką, to się nazywa. Nawet paliwo w niej jest, bo się wylało.
A umyć ręce.
Czyli coś tam się dzieje. Staram się rozkminić, czemu ta nowa pompka nie działa. Wydaje mi się, że się za mało rusza. To stara działa w takim zakresie. Tutaj to robię, a tutaj w ogóle jest jakaś sztywność. Dziwnie to pracuje. Czy to jest problem? Było źle złożone i, i nie pracowała membrana. Teraz widzicie, jest tak, że ruch się zrobił większy i membrana zaczęła pracować.
No.
No i zobaczymy, teraz skręcimy, zobaczymy, czy będzie pompować.
Dobra, możemy. Będziemy mogli jechać.
Dobra, przełożyłem. Pompa ewidentnie pompuje, zobaczcie.
Tak.
Nie pompowała. Słychać.
Fryka. Fryka. Jeszcze mogę zatrzymać.
Na ręcznym też. Także teraz skręcam. Zaraz założymy na auto i zobaczymy, co się wydarzy.
Dobra. Jadę.
No dobra, jeszcze chwilę podpompujemy, zobaczymy, czy jest ok, czy nie. Sorry za ten alarm, ale tak jest tutaj w garażu, że jak się ruszę, to zaraz się trąbi. Filtr paliwa coś się burzy. Bardziej to pompuję teraz, bo go mogę strzelać, ale bardziej to pompuję, żeby zobaczyć, czy nie ma wycieku pod zaworem i będę zaraz próbował go odpalić. Dobra, sytuacja jest taka, że pompa zaczęła podawać. Dochodzi, auto nie odpala, dochodzi do gaźnika i tutaj leci benzyna z gaźnika spod tego dekielka, jeszcze nie wiem do czego on jest, ale widzę, że jest sprzężony z tym, z linką gazu. Jak ruszę gazem, to pewnie jest jakieś dawkowanie tutaj i leci, widzicie, waha na taką tackę pod spodem, czyli jest to przewidziane, że tu może lecieć. No i zaraz będę dłubał, muszę pewnie to uszczelnić krok po kroku. Odpalamy. Długo stało i się takie rzeczy porobiły. Dobrze, odkręcone, to ściągamy. No, tu zakładam, że jest jakiś zaworek. Jest jakiś zaworek, który tą dźwignia naciska i tu jest jakaś igła i zawór, który dawkuje paliwo. Mam nadzieję, że membrana jest założ, chłopaki mi tu gazem się bawią.
Myślę, że membrana jest dobra, tylko pewnie właśnie czemu to leci? Czy ta membrana jest na pewno dobra? Czy nie jest po prostu... Zaraz zobaczę, czy to jest do wymiany, no bo membrana wygląda dobrze. Nie pamiętam, jak to było złożone. Tu mi leci z tego. Kwestia, czy to jakoś doszczelnię. Dobra, zaraz, zaraz sobie pomyślę, jak to zrobić, żeby tu paliwo nie leciało, żeby leciało do gaźnika, bo to pewnie dlatego nie ma zapłonu. Kurwa, jakiś nowy gaźnik, nie znam go w uazie. Poprzednio chyba prostszy. Się trochę dowiedziałem, zdoktoryzowałem się trochę na ruskich stronach, poglądałem sobie filmiki, chociaż to bierze głowę. Już wiem, że mam gaźnik K sto pięćdziesiąt jeden, to nie jest typowy gaźnik od uaza, wkładany, wkładany do Wołg, do, do gazeli. Yy, zakupiłem części, już mam taki zestawik. Zaraz zobaczę, membrankę już widzę, więc chyba będzie pasowała. Jeszcze jakąś uszczelkę, no i coś będę składał gaźnik, zobaczymy. Sprawdziłem podłączenia z tymi wszystkimi ich tam historiami, trochę się zaznajomiłem z gaźnikiem. Wygląda to, że wszystkie te rurki, to wszystko jest podłączone tak jak powinno. Gaźnika też nie rozbieram w środku, tak na razie staram się jak najmniejszym jakby zakresem pracy. Nie chcę sobie robić zbędnej roboty. Wydaje mi się, że jest czysty, zaglądałem, tam wygląda to dobrze. Paliwo dopływa, więc pewnie ten filtr tutaj lotowy też jest pewnie czysty. Także na razie założymy membranę i zobaczymy, czy to pomoże. Jeżeli nie, to będę wtedy już gaźnik rozbierał i tam rzeźbił, bo wtedy może być jeszcze jakaś dysza zapchana. Ale tak jak mówię, patrzyłem do środka, to wygląda dobrze. No i to ruchy. No tu w zestawie jest mnóstwo różnych rzeczy. Widzę, są wszystkie chyba dysze, jakie są możliwe. Jest sitko, jeszcze ten filtr lotowy i to, co jest ważne, jest membrana i jest membrana wygląda, że działa. Tu się wciska i jest uszczelka pod membranę. A wcześniej jak rozbierałem ten bałagan tutaj, to była membrana, no nie no, uszczelka też była, tylko ona się po prostu, ja nie zauważyłem, myślałem, że to się rozwarstwia membrana, ona już była tak stara, że widzicie, po prostu przestała działać. Zaraz przy, przyłożymy, czy to jest wymiar ten sam, czyli uszczelka była, tylko ona się po prostu zestarzała. Tak wygląda, że to jest to samo. Dobra, to składamy zaraz i zobaczymy, czy nam to pomoże doktorze i czy będziemy działać. Dobra, akumulator się już ładuje do bohaterskich prób odpalenia. Tu jeszcze widzę, że jest tu wszystko takie trochę zaśniedziałe. To sobie z papierkiem przejrzę. I tak samo tutaj na gaźniku, ale na gaźniku wygląda lepiej. Tylko przetrę trochę, wyczyszczę i będziemy składać.
Nowy zestaw wygląda tak. Widzicie, pod spodem uszczelka. Od dupy strony membranka, sprężynka zaskakuje do środka i dokręcamy. Mi się dziwnie kręci, bo kręcę jedną ręką i patrzę w kamerze, co robię. Jakiś opór, mam nadzieję, że nie warstwy membrany. Czy to wszystko ładnie przyszło? Jest. Kręcimy i teraz będzie próba generalna. Pompujemy paliwo i zobaczymy, czy się wylewa, czy się nie wylewa. Tylko mówię, krok po kroku układ paliwowy rozkminiamy. I tak wszystko ładnie to jest spasowane, nie ma jakiegoś tu problemu. Te śrubki to wszystko ładnie się kręca i zobaczymy zaraz, jak ze szczelnością nowego układu. Dobra, myślę, że jest ok. No i sprawdzamy. Sprawdzamy, czyli idziemy do pompki paliwa. Zaczynamy zabawę pompowanie. Nie wiem, czy ona jest dobrze ustawiona, czy nie. Ale coś się dzieje, bo w filtrze paliwa widzę ruchy, czyli pompuję. A teraz pytanie, czy się leje, czy się nie leje, bo jest tam jakaś delikatna kałużka jeszcze, ale to chyba jest stare. Jeszcze zostało z poprzedniego. Bo tutaj nie widzę. Muszę to wytrzeć stare, żeby jakichś niespodzianek nie było. Jeszcze popompujemy. Spróbujemy go odpalić. Zawsze ładnie palił. Tu się coś posrało. Muszę zaraz iskrę sprawdzić, że jest paliwo. Chyba że go zalałem. To też jest taka możliwość. Dobra, naładujemy akumulator. Na razie nie pali, szukamy dalej. Chcę sprawdzić, co się dzieje na świecach. Trzymam na świecach iskrę. Kręcimy jedną i zaraz zobaczymy, co tu się, co tu się dzieje.
Jest głuchy jak pień. Benzyna jest. Powąchałem. Czyli paliwo leci. Może nie być iskry. Dobra, sprawdzamy. Ponieważ prowadzę pracę dzisiaj sam, to będę musiał na kamerę. Będzie aparat filmował, czy jest iskra. Nie jestem w stanie kręcić i jednocześnie oglądać. Zobaczymy. Dobra, akumulator podładowany. Co zrobiłem? Ponieważ na pewno nie ma iskry, a miałem już przewody nowe, wymieniłem wszystkie przewody. Wydaje mi się, że nie było dobrego zasilania od cewki. Na tamten przewód nie był za dobry. Widzicie, nówki cewki jako takie miałem, zakupiłem wcześniej z częściami tam do pompy, bo teraz nie wiem, jak z tą dostępnością części będzie do rusków. No i co? No i zaraz zrobimy ostatnią próbę. Na dzisiaj odpalenia. Mam nadzieję, że to już rozwiąże temat. Mówię ewidentnie, nawet nie filmowałem tego, ale nawet psikałem plakat tutaj do gaźnika bezpośrednio i też nie, nie kręcił, więc pomimo tego, że jestem sam, no to jednak stwierdziłem, że iskry nie ma. Zaraz wsiadam na nowych kabelkach, ale mam przeczucie, że będzie ok. Dobra, na dzisiaj ostatnia próba, bo już jak nie kable, to jutro muszę sprawdzać cewkę i tak dalej. Więc robimy tak, o, wskaźniki jak wstały, szalone i próbujemy. Proszę bardzo. Działa! No i zajebiście. Dobra, to jeszcze tylko kupię mu świecę tam, bo już przypomniałem sobie, że te N G-ki najlepsze będą, to mu wymienię te świeczki. Uaz uruchomiony. Program przywracania uaza do, do życia odniósł kolejny sukces. Porobimy popraweczki jakieś delikatne, szykujemy go do przeniesienia do miejsca, gdzie będzie mógł sobie pojeździć, bo już mnie tak mi tu w mieście zabetonowali, że nie mam gdzie nim jeździć. Jeździłem sobie często na jakieś takie weekendowe przejażdżki koło domu, teraz wszędzie mi tu porobili drogi, autostrady i inne rzeczy. Ale mam nową miejscówkę dla niego, gdzie będzie znowu sobie mógł pomykać, także jak pali, to składam gaźnik, sprawdzam, czy nie leci. I co? Jakieś tam te pierdoły poprawiamy, to co po majstrach widzę, że jest do poprawienia, to wam pokażę. Linę na wyciągarkę syntetyczną i, i na wioskę.